Cześć, dzień dobry. Dzisiaj trudniejszy temat troszkę, czyli zaburzenia niestacjonarne i reguła Fermiego. Krótki wstęp do zaburzenia niestacjonarnego i jakiś taki krótki przykład, taki standardowy. To nie jest oczywiście mój przykład, tylko jest to przykład taki zwykle przytaczany, więc no, który moim zdaniem dość dobrze to obrazuje. Czyli mamy jakąś cząstkę. Wyobraźmy sobie, że jest to cząstka, na przykład elektron w atomie. I ona jest w jakimś tam podstawowym stanie. Czyli no, nic się z nią generalnie nie dzieje. No i nagle zaczynamy ją coś z nią robić, czyli delikatnie na nią wpływać czymś, co zmienia się w czasie. Czyli załóżmy, nie wiem, czym można taką cząstkę w cudzysłowie atakować. No na przykład falą świetlną, tak? Czy nie wiem, drgającym polem elektrycznym albo magnetycznym. To takie najciekawsze, no, standardowe zjawiska. No i właśnie ta fala świetlna, czy drgające pole elektryczne, czy magnetyczne, to właśnie jest zaburzenie niestacjonarne. Co się wtedy dzieje? No jeżeli atakujemy tą cząstkę w odpowiednim rytmie, czyli częstotliwość zaburzenia pasuje do różnicy energii pomiędzy stanami, no to cząstka przeskakuje do innego stanu. To przeskakiwanie wtedy nie będzie chaotyczne. Ma pewną częstotliwość przejść, czyli można powiedzieć szybkość przejść pomiędzy, ale to nie jest najlepsze sformułowanie. Lepiej powiedzieć, że ma pewną częstość, nie częstotliwość, częstość przejść. No i reguła Fermiego generalnie mówi dokładnie, z jaką szybkością następują te przejścia, jeśli to, co działa niestacjonarnie, czyli to zaburzenie, jeśli to właśnie delikatnie i jakby może inaczej z tą regułą, bo teraz, czyli tak, ona dokładnie mówi, z jaką szybkością następują te przejścia.
I tutaj ważne jest to, że to zaburzenie powoduje mnóstwo bliskich stanów, czyli tak zwane kontinuum. Jeszcze o tym powiem. Inaczej, można to porównać do radia. Jeśli kręcimy gałką potencjometru, no i trafimy na częstotliwość danej stacji, no to sygnał nam wchodzi do nas, tak? Ale gdy pasmo stacji jest szerokie, czyli wiele częstotliwości obok siebie, no to łatwiej coś złapać. I to jest rola tak zwanej gęstości stanów. I tą gęstość stanów, czyli mnóstwo bliskich stanów, czyli tak zwane kontinuum, mamy właśnie w takiej sytuacji, w regule Fermiego. Dobra, to może no, nie jest to łatwo zrozumieć, zgadzam się, albo ja źle po prostu to niestety przekazuję, ale może uda mi się to wyjaśnić lepiej dalej. Więc atakujemy dalej. Czyli co to jest zaburzenie stacjonarne? Może wtedy się wyjaśni. To jest taka właśnie, to jest zaburzenie, czyli jakaś siła albo oddziaływanie, które zależy od czasu. No i przykład to jest fala świetlna, impuls magnetyczny drgający potencjał, na przykład w krysztale, czyli fonony. I o co generalnie reguła Fermiego nas pyta i kiedy ma sens w ogóle? No to reguła Fermiego pyta nas o tempo przejścia z początkowego stanu jakiegoś, czyli można założyć, że to jest, nie wiem, jakiś stan I, bo chyba tak założyłem, czyli z tego stanu I do końcowego jakiegoś F, czyli tu mamy stan końcowy. I to tempo to prawdopodobieństwo na jednostkę czasu. To jest 1 przez sekundę. I teraz reguła Fermiego mówi, że to tempo rośnie, gdy silniejsze jest to oddziaływanie, czyli większa wartość jest tak zwanego elementu macierzowego, a w praktyce jest to większy dipol elektryczny, który tutaj sobie pozwoliłem zapisać. I jest większe sprzężenie. Natomiast oprócz tego, gdy jest więcej jest dostępnych stanów końcowych w okolicy wymaganej energii, czyli większa jest gęstość stanów, o której mówiłem wcześniej. Dlaczego musi pasować ta energia? No bo zaburzenie częstotliwości jakiejś dostarcza po prostu kwant energii Hani. Żeby zaszło to przejście, no to różnica energii, czyli to EF, czyli tej energii końcowej, minus energia początkowa, musi być równa H ni.
Ale bardzo, bardzo blisko i wtedy działa linia widmowa o skończonej szerokości i to jest warunek rezonansu. Rezonans. Dobra. Kiedy reguła Fermiego w ogóle ma sens? No, gdy zaburzenie jest słabe. Czyli to jest trochę jak z wahadłem matematycznym. Dla małych wychyleń tylko obowiązuje. Tutaj musi być zaburzenie słabe. No i gdy mamy dużo stanów docelowych, czyli kontinuum, o ile kilka izolowanych poziomów, tak? Nie mamy. Czyli to nie jest tak, że to jest kilka jakichś izolowanych poziomów, tylko jest to dużo stanów docelowych, czyli kontinuum. Jest jeszcze jedna ważna rzecz. Gdy patrzymy na wystarczająco długie czasy. Dlaczego? No, musimy wiedzieć, jak wyglądają szczegóły tego migotania, czyli krótkoczasowe wahania, bo inaczej będziemy mieli kłopot z tym, żeby reguła Fermiego miała sens. Czyli jak do tego podejść? Podejść należy moim zdaniem w ten sposób, że jeśli końcowy stan jest pojedynczy i dobrze odizolowany, a pobudzamy go po prostu falą o jednej częstotliwości, to pojawia się tak zwana koherentna dynamika, czyli oscylacja Rabiego, zamiast stałej szybkości przejścia i to jest inny reżim, więc tu na to trzeba uważać. Powiedziałem oscylacja Rabiego. Dobra, to już powiem w takim razie, o co tu chodzi. No, oscylacja Rabiego to takie generalnie zjawisko okresowej wymiany między dwoma poziomami kwantowymi układu pod wpływem po prostu oddziaływania zewnętrznego pola elektromagnetycznego. No i w opisie kwantowym generalnie amplitudy prawdopodobieństwa zmieniają się w czasie takie przebywania w danym stanie, tak? Zgodnie z sinusoidalnym prawem. No i część tej wymiany nazywana jest po prostu częstością Rabiego. Tak, ta częstość Rabiego to może już nie będę wchodził mocno, ale ja ją sobie zapiszę. Mi razy E podzielić przez H. No, H to wiemy, co to jest. To jest po prostu stała Plancka. Mi tutaj, no to jest moment dipolowy przejścia, a E to jest amplituda pola elektrycznego w tym przypadku.
No i to jest generalnie to oscylacja Rabiego, to jest taki przykład niestacjonarnej dynamiki kwantowej, gdzie Hamiltonian po prostu zależy od czasu i powoduje no, można powiedzieć, cykliczne przejścia pomiędzy stanami. Czyli fizycznie wprost oznacza to, że jeśli przyłożymy jakiś dopasowany taki odpowiednio impuls elektromagnetyczny, no to możemy z precyzją i to bardzo wysoką kontrolować stan kwantowy atomu. No i tutaj jest bardzo ciekawa rzecz, bo też możemy kontrolować stan kwantowy kubitu w takim razie, no i jonu. Kubitu to jest szczególnie bardzo, bardzo ciekawe. I na tej zasadzie generalnie w ogóle działają bramki kwantowe w komputerach kwantowych, czy mają działać, gdzie kontroluje się oscylację Rabiego za pomocą właśnie krótkich impulsów mikrofalowych. Ale w to w ogóle nie będę wchodził, bo otworzę temat rzekę. Dobra. Pierwszy, zatem wchodzimy dalej. Mam nadzieję, że już tym samym reguła Fermiego jest jasna. Są założenia, kiedy jest spełniona, kiedy ma sens. No i możemy wejść głębiej. Pierwszy rząd zaburzeń czasowych, czyli mamy tutaj amplituda przejścia. Amplituda przejścia, załóżmy, że to jest I do F, czyli stan końcowy jest F, początkowy jest I. No i w pierwszym rzędzie mamy taką właśnie sytuację. I rozpisałem też omega FI, czemu się równa. Tu jest H kreślone, tak, H kreślone, H kreślone. No i mamy to VFI, tutaj zapisałem, żeby była jasność, to jest VFI. Co to jest? No i dla zaburzenia harmonicznego. Harmoniczne zaburzenie, no to tutaj nie będzie nic jakiegoś odkrywczego, bo jeżeli coś jest harmonicznego, no to nic innego nam nie pozostaje przypomnieć sobie szkołę średnią i zapisać coś takiego. No i dostajemy czynnik generalnie sinus kwadrat o szerokości jakieś 1 przez t, który po prostu w granicy t dążącego do nieskończoności przechodzi w takie dość skomplikowane wyrażenie, bo to jest tam 2pi t, tam jest sigma, dobra, nie będę w to brnął, bo tego nie pamiętam.
Także tak wygląda generalnie, to dobrze jest wiedzieć, tak wygląda po prostu pierwszy rząd zaburzeń czasowych. Reguła Fermiego, zwana złotą regułą, to jest, gdy stany po prostu końcowe tworzą kontinuum o gęstości jakiejś, może zapiszę, że to jest E od F, no to mamy taką sytuację. Co to jest? Co to jest to? To jeszcze w kwadracie. No to jest też niestety już taka grubsza rzecz, czyli to jest element macierzowy sprzężenia. On jest w jednostkach energii, żeby było ciekawiej. Tutaj mamy gęstość stanów na jednostkę energii, tutaj, czyli to, ale to już omawiałem. No i co to jest? To, a to jest szybkość przejścia. Tak, czyli to, na czym nam zależało. Czyli 1 przez sekundę. Czyli to ma jednostkę 1 przez sekundę. I teraz warunki sterowalności i wzory w praktyce. No słabe sprzężenie, no to mamy małe to VFI. Po prostu by to wtedy zapiszę, po prostu P od T będzie dużo, dużo mniejsze od jedynki, czyli to jest pierwszy rząd w rozważanych oczywiście wcześniej skalach czasu. Kontinuum to wiele stanów końcowych generalnie łączy oscylacje fazowe w stałą szybkość. Długie czasy, ale nie za długie, tak by uchronić ten sinus kwadrat, zanim po prostu opróżnimy całkowicie stani. No i to wszystko w sumie. Dobra. Tutaj mamy jeszcze wzory, czyli tutaj mamy pole magnetyczne, pole elektryczne, przepraszam, elektryczne, bo mamy E. Tutaj mamy pole magnetyczne, I tutaj mamy słabe połączenie między układami. Słabe połączenie między układami. A co to jest słabe połączenie między układami? Tunelowanie. Ok, nie będę omawiał, bo już omawiałem. Chętnych zapraszam do początkowych lekcji tego cyklu. Dobra. Pole magnetyczne, orbital spin. Tak jeszcze można dorzucić. Gęstość stanów. Jeszcze nam została. I generalnie skąd to się bierze? Skąd to się bierze? No to jest, bierze się po prostu z fotonowego kontinuum. Bardzo gęste, stąd stałe szybkości emisji, absorpcji. O tym jeszcze będę mówił. Elektrony przewodnictwa, czyli metale półprzewodniki mają właśnie te wartości gęstości stanów znacznie w pobliżu poziomu Fermiego. No i to jest, dzięki temu mamy taką podstawę do prawa tunelowania, czyli złota reguła, czyli prąd jest proporcjonalny do t kwadrat P, B. I tak to należy sobie tłumaczyć. No i mamy jeszcze swobodne cząstki w trzech wymiarach. To jest tutaj, tu może jedynkę postawimy, dwójkę, to jest opisane w dwójce. Co to oznacza? No więcej stanów przy większej energii kinetycznej. I od co? To jest taka sytuacja. A, co jeszcze ważne, żeby zaznaczyć, a co jeśli nie ma kontinuum? To co się dzieje? No wtedy mamy dwa dyskretne poziomy plus czysta fala sinusoidalna, czyli oscylacje Rabiego, o których już mówiłem, a nie stałą szybkość, tak? No i złota reguła wraca, gdy rozmyjemy linię, czyli wtedy mamy do czynienia z efektywnym kontinuum. O przykładach nie będę mówił, bo wpadniemy w wir czasowy i przeniesiemy się pół godziny w przyszłość, w cudzysłowie oczywiście.
Ważne jeszcze jest to, żeby uważać na to, żeby niestety nie pokutuje to, że można sobie podejść do tego w ten sposób, że jest zawsze stała szybkość. No nie. Bo dla dwóch poziomów, no i czystej fali mamy oscylację Rabiego i stała szybkość wymaga kontinuum albo dekoherencji szumu, więc na to trzeba bardzo uważać. Że warunki energii no nie zawsze są potrzebne, ale potrzeba wtedy rezonansu, tak? Rezonans, który jest wtedy kluczem i to trzeba gdzieś tam pamiętać. Musimy pamiętać o tym, że złota reguła no to jest osadzona w długim czasie, ale nie nieskończonym. Czyli gdy stan początkowy się opróżnia, zmienia się dynamika. Trzeba wtedy używać teorii poza pierwszym rzędem. Czyli można powiedzieć, że zasada im dłużej, tym lepiej. No tak, ale nie w nieskończoność. Też niebezpieczeństwo jest takie, że można stwierdzić, że brak degeneracji to jest brak przejść. A to jest nieprawda, bo brak degeneracji dotyczy głównie liniowego efektu Starka. Złota reguła nie wymaga degeneracji. Wymaga czego? Kontinuum. Ok. I to chyba by było wszystko. No, do tego może być sporo pytań, bo moje no, zdaję sobie sprawę, że wytłumaczenie tego powinno być dużo, dużo głębsze, natomiast no, można to potraktować w cudzysłowie jako taką zajawkę i wstęp do zaburzeń niestacjonarnych i reguły Fermiego. Jeżeli ktoś będzie chciał więcej, głębiej pójść z wiedzą, to zapraszam do zadawania konkretnych pytań, postaram się na nie odpowiedzieć. Dzięki serdeczne i do usłyszenia. Cześć.